I know the sign was given.
Dzisiaj z rana mieliśmy ciekawą pobudkę, bo pokluły nam się przepiórki. Jedna właśnie się to dopiero wykluła tak z 10 minut temu. Teraz sobie schnie. A nowych, które przybyło, jest 6 sztuk. Więc poranna pobudka była z przyjmowania porodu i pilnowania, czy żadna się nie potopi. A aktualnie grzeją się pod lampą. No bo to jeszcze maluchy, tak. A oto 7 małych brzdący w prowizorycznym gniazdku, żeby się grzały. Zaraz je przerzucę już pod lampę z powrotem, bo dokładałem teraz jeszcze jednego o tego tu. O tego brzdąca, co się wykluł, żeby dosechł już sobie pod lampą i żeby w gronie im było cieplej.
In the way you move and in the sound of your heart. We tend to fall together, fall in love, and still in the end we'll fall apart.
Są. Teraz są. Wzięłam dwie paczki. Jesteśmy w Biedronce, bo zaraz mamy obok dosłownie paczkomat. No i biorę różne rzeczy dla małej, żeby ona cokolwiek jadła, bo tak jak wam mówiłam, po prostu jest problem z nią.
So it's hopeless that we stay close, but it's the life that we chose. It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little more. Just a little time for you and I. So stay a bit longer. Just a little time for you and I. Until it's all over. Just a little time.
I think that we got blinded, 'cause when it's good, it's great. So we can't see we're fading away. So it's hopeless that we stay close. But it's the life that we chose. It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little.
A kogutek! Panieneczka z okieneczka. <laughs>
Mieliśmy pojechać tylko i wyłącznie po dwie twoje paczki i mąkę. A wyszło co? Pełna siata zakupów i picie.
No, zaraz wam pokażę. No ale mieliśmy tylko pojechać po dwie paczki. Jedna, druga. Zaraz zobaczycie, co sobie zamówiłam na Vinted. No ale tak. Co mamy? 5 kajzerek. 5 grahamek. Nie chcę hałasować zbytnio. Mała śpi. Chlebuś. No się pieczywo skończyło. 2 razy mąka. Babuni. Niech będzie. Soki z Riviwy są. Majonez. Tak jak Wam pokazywałam 2 razy, to Carly słony karmel. Wiem, że jestem na diecie, ale ja mam taką dietę 80-20, czyli no mogę sobie wyliczyć to, ile mogłabym tego spożyć mniej więcej i sobie zjeść w ciągu dnia, więc spoko. No i tak jak Wam mówiłam, mała jest niejadkiem ostatnio, więc próbujemy różnych rzeczy. Kupiłam jej takie, kupiliśmy jej takie wafle kukurydziane. Niby chciałam te dla dzieci, ale one są drogie, więc spróbujemy z tymi. Jak nie, no to dostanie normalnie tamte. Wzięłam jej takie 2 musiki. Tych jeszcze nie jadła. Jej ulubione, czyli takie właśnie jogomi. Mam nadzieję, że dalej je lubi. Plus takie batoniki z dobrej kalorii, jabłko i cynamon, batoniki daktylowe z jabłkami suszonymi, orzechami nerkowca i cynamonem. Powinno być ok. Więc to wszystkie nasze <laughs> zakupy środowe, szybkie wyjście po mąkę i I popaczki. No, to są takie małe batoniki, czyli idealna na przykład przekąska dla niej, czy na przykład dla nas, tak? Spróbujemy. <laughs> I ja zaraz Wam pokażę te paczki. Chociaż, dobra, otwórzmy sobie. O, ja jestem miłośniczką tych zwykłych, klasycznych. A te? Szczerze, to nie widzę żadnej różnicy. Czuć troszeczkę ten słony karmel, ale myślałam, że będą bardziej słodkie. Dobra, pokażę Wam trzy rzeczy, które ostatnio zamówiłam na Vinted. Tą niebieską sukienkę już widzieliście w paski. A ta koszula przyszła mi w poniedziałek. No już jest wyprana, tylko trzeba ją wyprasować. Taka biała koszula, bez rękawów, truskawki. Konkretnie o taki wzór. Ona jest z Top Secret, rozmiar 38. No i teraz otwieramy te. Dobra, w tej małej paczce jest sukienka z fakuten, ja dobrze pamiętam. I znowu ma te same rękawki. Jest w bardzo podobnym stylu, ale jest zwykła różowa. Poliester. No a tutaj buty, jak można po pudełku się spodziewać. I to jest rozmiar 36, takie jak noszę. I one są nówki. Widać po prostu, niezniszczone, w ogóle nie noszone. Mam nadzieję, że będą na mnie pasować. Takie sandałki z takim okrągłym słupkiem, tak? Z firmy Evenito. Tak, takie beżowe, lekko błyszczące. Nie wiem, czy to zauważycie, ale one się tak lekko na różowo błyszczą. O, tutaj widać. Mega ładne, więc przymierzamy te dwie rzeczy. Jestem mega ciekawa. Najpierw wam pokażę sukienkę, która jest cudowna. Troszeczkę za mała, tak czuć ten ucisk w cyckach. Ale nie przeszkadza to chyba wizualnie. Aż tak bardzo nie ściska jak ta sukienka czarna w rozmiarze XL, tak? Czy L? Rozbył mi się aparat. I mimo, że to poliester, no to aż tak bardzo tutaj tego nie czuć. Ten materiał jest dosyć przyjemny. O, no super. No i ogólnie ten kolor do mnie pasuje, mam wrażenie. Taka uniwersalna sukienka, więc ona będzie prawdopodobnie na święta. Teraz.
Ja sobie założę, bo jest naprawdę przyjemna, wygodna. Można się najeść i nic nie będzie widać. Dobra, teraz Wam pokazuję buty. Na ten moment nic mnie nie pije, ale będę musiała się z nimi przejść, żeby sprawdzić, czy tutaj mnie nic nie uwiera, nic mi się nie tworzy. Ale no są mega wygodne. Zależało mi bardzo na tym, żeby ta pięta była odkryta, bo jak można kupić w CCC, są takie bardzo dostępne, zabudowane tutaj. Ja takich nie mogę mieć, bo jak mam pasek tu, to mi tutaj się trze i ja mam tu po dwóch stronach blizny po jednych takich butach czerwonych, więc tutaj musi mi się bardzo dobrze trzymać i wolę ten pasek mieć tu, niż tak przy kostce. Zatem do mojego wzrostu bardziej coś takiego pasuje, niż jakbym miała je mieć tu. Po prostu. Ale mega. Mega są wygodne. No i takie beżowe, klasyczne, niziutkie. A tak to wygląda w całości, tak jak możecie widzieć. O, proszę bardzo. Mega ładnie. Mega ładnie. Chociaż nie wiem, czy właśnie nie widać tego aż tak bardzo tu. Chociaż niby tak mi pani podała, no to powinnam się zmieścić, a tu klops. Ale może schudnę i będzie okej, co? Ustalmy, schudnę i będzie okej. Super. Jestem gotowa na lato, na wiosnę.